Pokój, dobro, szczęść Boże, witajcie serdecznie. Pozdrawiam Was. Cieszę się, że dzisiaj spotkamy. Cieszę się bardzo, że, że mogę z Wami dzisiaj tutaj być na Tyłem do Ołtarza i mam nadzieję, że to Triduum Paschalne, które dzisiaj zaczynamy, to będzie też wielki czas. To będzie czas rzeczywiście łaski, czas działania Pana Boga. Więc cieszę się bardzo, że mogę z Wami dzisiaj ten dzień zacząć. I poczekamy może na resztę. Pozdrawiam Aleksandra. Witaj serdecznie. Pozdrawiam Karolina. Pokój, dobro. Dzień dobry wszystkim również, tak, którzy zaraz tutaj dojdą. Pozdrawiam Was serdecznie i bardzo się cieszę, że się spotkamy. Dzień dobry, dzień dobry. Powiedzcie, jak tam pogoda w Halifax, czy tam gdzie jesteście. Jeszcze przyznam, że gdybym mógł przesyłać zdjęcia, to wysłałbym Wam zdjęcie dzisiaj, bo ja jestem teraz w Lublinie obecnie, u moich braci na krakowskim Przedmieściu. I tutaj w Lublinie jest śnieg. <laughs> To jest tak, że, że w Lublinie jest śnieg, więc ja przyjechałem na święta, jestem tutaj święta w Polsce, myślałem, że wrócę na wiosnę, będzie pięknie, a tu się okazuje, że, że wróciłem w zimę. <laughs> Witam Was serdecznie, dzień dobry wszystkim jeszcze raz. Ciebie również, Sonia, dobrze widzieć. Joas, Joanna też mnie pozdrawia, pozdrawiam również. U was, u was słoneczko. O, no to chyba, chyba trzeba uciekać z tej Polski. <laughs> Ciekawe, kiedy tutaj przyjdzie słońce. <laughs> Tutaj jest szaro, ponuro i, i śnieg pada. <laughs> No też dobre doświadczenie, bo, bo jest tak, że śnieg też jest fajny, ale chyba też czekam na słońce, szczególnie, że ostatni czas rzeczywiście yy, yy, tak. Mówiłem tak, że tęsknię za śniegiem. Muszę uważać na to, co mówię. <laughs> Aleksandra. Yy, W Augustowie też resztki śniegu. Witaj Sebastian, szczęść Boże, Żaneta. No więc, więc tak. Yy... W Afryce ciągle ta sama pogoda, to prawda, ale... A tutaj jest różnie. <laughs> Chociaż czasami mi się już tęskni za tą pogodą afrykańską, to znaczy za ciepłem. Za ciepłem i za, za słońcem, to, to mi się tęskni. Yy, Szczęść Boże, Marta. Super, ale fajnie. Mimo tego, że bardzo długo się nie widzieliśmy, to patrzę na te wasze komentarze, na te wszystkie różne rzeczy, co piszecie i szczerze przyznam, że, że mi się tęskni za wami, że, że jakoś mam pragnienie się z wami spotkać.
Przepraszam.
Tak, jestem chwileczkę zajęty. dziesięć minut, ojcze.
A co to za owoce?
Dobrze?
To niedobrze.
Już przepraszam bardzo. Jest tak, że więc dobrze, to już ponieważ jest nas trochę osób, to już zaczniemy może to nasze spotkanie. Jest tak, że dzisiaj jest Wielki Czwartek, więc, więc oficjalnie, po pierwsze, to na pewno o tym wiecie, że oficjalnie skończył się Wielki Post. W dniu dzisiejszym skończył się Wielki Post, pierwszymi jutrzyą Wielkiego Czwartku, Wielkiego Czwartku skończył się Wielki Post i zaczęliśmy Triduum Paschalne. I ja mam takie doświadczenie wielu ludzi w Polsce, nie wiem jak jest u was w Anglii, że część ludzi przychodzi do kościoła w niedzielę wielkanocną i mówi, że, że jakoś tak dziwnie, że, że niby święta, wielkie święta, najważniejsze święta chrześcijaństwa, a ta niedziela wielkanocna taka zwykła jak wszystkie. I chyba taką ważną rzeczą, która, która jest ważna w, w takim naszym dniu dzisiejszym, to jest to, żeby zrozumieć, że żeby dobrze przeżyć w ogóle Wielkanoc, żeby rzeczywiście Pan Bóg nas w jakikolwiek sposób dotknął w tą Wielkanoc, to potrzeba tego, żeby, żeby zacząć świętować, zacząć świętować, zacząć spotykać Pana, tego zmartwychwstałego już dziś, Wielki Czwartek, później Wielki Piątek, Wielka Sobota, Wigilia Paschalna, bez przeżywania takiego czegoś w, właśnie w ten sposób, taki, w taki sposób, jak Kościół nam podaje tak naprawdę, tylko że pójdę w niedzielę na przykład wielkanocną do kościoła, bardzo często jest tak, że będzie nam bardzo trudno przeżyć radość wielkanocną, radość zmartwychwstania Chrystusa. A jeżeli rzeczywiście zaplanujemy sobie te piękne dni po to, żeby przeżyć czwartek, piątek, sobota, niedziela, całą liturgię paschalną, która w liturgii to jest jeden dzień tak naprawdę, który jedna wielka liturgia, która trwa te cztery dni, to wtedy obiecuję wam, że na pewno będziecie mieć doświadczenie spotkania Pana. Tak, Sebastian, ja już nie jestem w Afryce, jestem już w Polsce, bo jestem, to już kiedyś tłumaczyłem chyba z tydzień temu, że jestem tutaj. <laughs> Okej, ale to nie jest jakby temat naszego spotkania. Słuchajcie, ja wam dzisiaj chciałbym zostawić jedną myśl. I wcale nie tą myśl taką związaną z, związaną z yy, przeżywaniem liturgii paschalnej, ale chciałbym, żebyśmy dzisiaj potrafili zatrzymać się w Wielki Czwartek yy, na, na dwóch rzeczach. Na, po pierwsze na tym, yy, na tym, co ja, ja spotykam teraz, jestem od, od, od dwóch tygodni, dwóch i pół tygodnia jestem w Polsce i spotykam się z taką rzeczywistością w kościele. Nie wiem, jak jest Halifax, nie jest tam, nie wiem, jak jest, gdzie, gdzie ty jesteś, ale tu, gdzie ja jestem, spotykam się z takim doświadczeniem chrześcijan, spotykam się z doświadczeniem ludzi, katolików, którzy, którzy, tak mówiąc w dużym skrócie, nie, których już nie dotyka to, co Jezus zrobił. Których już, który, któ, których już, którzy nie potrafią przeżyć tej, tych wielkich tajemnic, które Bóg dla nich uczynił. I, i tu jest właśnie, właśnie mo, może moje pytanie do, do ciebie konkretnie. Czy masz serce otwarte, czy masz serce takie spragnione, czy masz serce, które szuka i chce, aby w tych dniach zostało dotknięte? Dlaczego? Dlatego, że, że najgorszą rzeczą, jaką możemy, może się zdarzyć w naszym życiu, to serce obojętne, a szczególnie na wielkie rzeczy, które Pan Bóg nam przygotował. Pan Bóg przygotował nam w te dni naprawdę wielkie rzeczy i my, my jako katolicy wierzymy, że w liturgii, w tych, tych dniach czterech, które są przed nami, to nie jest tak, że my tylko coś wspominamy, coś, co było dawno. To nie jest tak, że my tylko coś, że to jest jakaś pamiątka tego, co było, ale my naprawdę wierzymy, że, że to się aktualizuje i że Pan Bóg chce jeszcze raz, abyśmy to doświadczyli i to przeżyli, to, co się wydarzyło wtedy. Czyli, że, że to się aktualizuje. I, i pytanie jest to, czy moje serce jest tak nastawione, że Bóg chce mnie w tych dniach spotkać. I czy moje serce jest otwarte na to, żeby, żeby zostało dotknięte, żeby zostało, no tak po prostu, żebym, żebym poszedł na tą liturgię, żebym przeżył te święta z żywym Bogiem, a nie tylko z pamiątką, a nie tylko z jakimś doświadczeniem historycznym. To też jest ważne, bo, bo to jest nam potrzebne dla naszego rozumu, dla jakiejś naszej racjonalności, ale naprawdę w tych dniach Bóg, Bóg jest żywy i prawdziwy i On naprawdę chce nas spotykać i chce nas dotykać. I to jest moje pytanie do mnie, do, do mnie i do ciebie, czy ja jestem właśnie człowiekiem, który jest gotowy i który ma serce gotowe. I czy powiedziałem już Panu, czy powiedziałeś już Panu na modlitwie, na twoim indywidualnym spotkaniu, tak chcę, abyś Ty mnie dotknął, tak wierzę, że Ty tu jesteś żywy i prawdziwy, tak wierzę, że w tej liturgii Ty jesteś i, i chcę, aby ta liturgia, to, to, ta Wigilia Paschalna, to wszystko, co Ty dla mnie przygotowałeś, było czymś, co, co, co się stanie w moim sercu, co się stanie w moim życiu. I ja wam tego życzę, żeby to było prawdziwe, żywe spotkanie, żeby to było, żeby to była liturgia, która, te, te święta przeżywane właśnie w kościele, we wspólnocie na liturgii, żeby to były nie pamiątka, nie coś dawno, nie coś historycznego, ale coś, co ci stanie dziś w twoim sercu, w twoim życiu. I druga rzecz, Popatrz dzisiaj na Chrystusa i zobacz, że oczywiście On w niedzielę Zmartwychwstania będzie, będzie chwalebny, będzie wielki, będzie wspaniały, będzie naszym królem i panem, będzie tym, który, który zatriumfuje i który zwycięży śmierć. Ale w tych, tych dniach, dziś, jutro, pojutrze, czwartek, piątek, sobota, on jest zupełnie inny, ale to doświadczenie Chrystusa, który dzisiaj obmywa nogi, to doświadczenie Chrystusa, który jutro za mnie umiera, to doświadczenie Chrystusa, który schodzi do grobu w sobotę, jest mi potrzebne. Dlaczego? Dlatego, że, że właśnie znając swoje życie, znając swoją kondycję, ja nie potrzebuję tak naprawdę Pana królującego ze złotą koroną na tronie, ale ja potrzebuję kogoś, kto mnie rozumie. Ja potrzebuję kogoś, kto jest mi bliski. Ja potrzebuję kogoś, kto jest, kto jest sługą, dlatego że, że widzę, jak bardzo potrzebuję łaski. I jestem przekonany, że jeżeli rzeczywiście dobrze w te dni wejdę, to mogą się dziać w moim życiu pewne cuda, cuda, cuda miłości Bożej, cuda tej, tego spotkania z Bogiem żywym. Właśnie dlatego, że, że On jest tym, który, który okazał się, okazał się sługą, okazał się, okazał się Panem królującym z krzyża, okazał się Panem, moim przyjacielem, moim, moim Bogiem bliskim, moim Bogiem bliskim, który, który w tych dniach pokazuje to diametralnie, bardzo radykalnie, jaki jest, jaki chciał się nam dać. I życzę Ci tego, żebyś też potrafił spotkać takiego Boga, żebyś, żebyś spotkał Boga, który, który naprawdę uczynił dla Ciebie wszystko. I w tych dniach też to są dni szczególne, są, tak jak mówi się o, o, o czasach łaski w Kościele, o jakichś szczególnych czasach, gdzie Bóg działa. Jestem przekonany, że nie ma piękniejszych, piękniejszego czasu i większego czasu łaski niż święta paschalne i święta wielkanocne. Ten, ten szczyt liturgii, ten szczyt wiary Kościoła, który, który dzieje się teraz. Więc ja Ci życzę tego, żeby tak też było w Twoim życiu, w tym, tej Twojej codzienności, tej, które, tym wszystkim, czego doświadczasz. Niech Pan będzie z Wami, niech Pan będzie w tych dniach również w Twoim życiu w taki sposób właśnie wspaniały, bliski, dobry. Bo On taki jest on, i On tak chce się na, z nami spotykać. Słuchajcie, teraz kilka informacji. Pierwsza informacja od Ewy, bo dzisiaj jestem ja, a nie Ewa. Dwie informacje właściwie. Pierwsza to dla tych, którzy są gdzieś tam w Halifax, że jak najbardziej jesteśmy, jesteście wszyscy zaproszeni na liturgię do Saint Albans. Zarówno czwartek, piątek, jak i sobota są tam liturgie.
I rzeczywiście skorzystać z tego zaproszenia. Nie ma piękniejszej rzeczy niż właśnie przeżyć całą liturgię paschalną, o, zaczynając od dziś. Bo to jest prawdziwy czas łaski na liturgii, która jest, gdzie Bóg no, naprawdę przygotował wielkie rzeczy dla nas. Więc jesteśmy wszyscy zaproszeni na liturgię. Dziś o dziewiętnastej Saint Albans. Podziękuj też za kapłaństwo, podziękuj za Eucharystię. Poproś Pana, żeby On rzeczywiście też w Tobie realizował Twoje kapłaństwo powszechne. I druga rzecz, która, która jest ważna, to Ewa prosiła o przekazanie. Spowiedź od siedemnastej. Pierwszeństwo mają dzieci. Spowiedź już dzisiaj. I druga rzecz, którą Ewa prosiła przekazać, to że <laughs> niestety nie wiem, będzie, będzie, będzie smutnie, ale dzisiaj jest ostatnie T D O, dlatego że w święta nie będzie spotkań takich na żywo o dziesiątej. I najbliższe spotkanie na T D O jest we wtorek po świętach. We wtorek o dziewiątej, przepraszam, w Polsce o dziesiątej, tutaj w, w, w Halifaxie o dziewiątej. We wtorek. Teraz czas skupić się nie na tym, co wirtualne, na taki, w takiej formie, tylko właśnie na tym, co będzie na żywo, co się będzie dziać. I pamiętaj, że, że Pan Bóg nie, nie jest tym, który, który szuka jakichś porządków, innych tego typu rzeczy w nas, jakichś przeżyć takich zewnętrznych, ale On jest Bogiem żywym, który chce się spotkać z nami w sercu. I jeżeli, i jeżeli się wszystko uda, to ja może za tydzień <laughs> może za tydzień pojawię się w Halifaxie. Tak, mam nadzieję, że, że tak się stanie i wtedy zobaczymy się na żywo. Bardzo czekam na to spotkanie, bardzo czekam na to spotka- na zobaczenie się z wami, dlatego że wystarczy, że ja patrzę na te wasze komentarze i na te wasze twarzyczki, to, to, to po prostu we mnie wzbiera się jakaś radość i tęsknota, więc mam nadzieję, że, że zobaczymy się na, na żywo za tydzień po świętach. I teraz chciałbym wam udzielić ten Wielki Czwartek Bożego Błogosławieństwa, kapłańskiego błogosławieństwa na całe Triduum Paschalne, na te cztery dni, które są przed nami, żeby to był rzeczywiście czas Boży. Niech Pan Bóg wam błogosławi, niech będzie właśnie Bogiem żywym, będzie Bogiem, który, który dotyka i, i który przemienia, który rzeczywiście pozwala, żebyśmy wychodzili z naszych grobów i żebyśmy zmartwychwstawali w Nim. Pan z wami i z duchem Twoim. Jezu Chryste, Ty widzisz nas, Ty widzisz nasze serca, Ty widzisz to wszystko, co, co potrzebuje właśnie tego zmartwychwstania, co potrzebuje tego Twojego dotknięcia, co potrzebuje tego, żebyśmy nowego życia. Dlatego proszę Cię, abyś przychodził ze swoim błogosławieństwem do swoich dzieci, do tych wszystkich, co na Ciebie czekają i, i abyś właśnie był tym Bogiem żywym, abyś był Bogiem, który, który rzeczywiście prawdziwie działa. Zmartwychwstawaj w nas Bądź Panem naszego życia, bo chcemy, abyś rzeczywiście w tych dniach był obecny wśród, w moim sercu, abyś był obecny w nas. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący i Miłosierny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Błogosławionego Triduum, dobrych świąt i do zobaczenia niedługo, mam nadzieję. Pozdrawiam was serdecznie. Wszystkiego dobrego, z Bogiem. Papa, pokój, dobro.